Witam serdecznie Państwa na naszym kanale Gazetki Sklepowe. Również witam naszych subskrybentów, a także nowych widzów. Oczywiście z czego bardzo jestem zadowolony, że zaglądają Państwo na nasz kanał w poszukiwaniu ofert oraz promocji Państwa ulubionych sklepów. Również tradycyjnie przedstawię Państwu gazetkę Kauflandu, gdzie swoją ważność nabierze już niebawem, a mianowicie za parę godzin. A zatem przeglądnijmy, a raczej niech Państwo sami przeglądną ofertę Kauflandu. Co ciekawego jest również w tej ofercie, bo pojawiło się sporo ofert oraz promocji i również te produkty, które Państwo doskonale znają, ale w obniżonej cenie. I to na pewno setki artykułów jeszcze w niższych cenach. Oraz gdzie warto zaglądnąć, aby być zadowolonym ze swoich tańszych zakupów. Na początek do sobotnich superłupów. A również w supermarkach znajdziemy coś dla siebie. To najbardziej kuszące promocje Kauflandu. Ale skoro oferta nabiera mocy promocyjnej, jak wspomniałem już za kilka godzin, to wcale nie oznacza, że musimy czekać aż do sobotnich superłupów. W tej ofercie możemy znaleźć mnóstwo promocji oraz ofert w przystępnych cenach i również wybrać się już od czwartku na oszczędne zakupy i przede wszystkim zaoszczędzić na produktach mięsnych, wędlinach, na artykułach przemysłowych, środkach czystości, drogeryjnych. A to z pewnością nie wszystko w tej ofercie, bowiem promocji oraz ofert i tym razem jest mnóstwo. Oczywiście te oraz wiele więcej produktów oraz okazjonalnych cen na produkty na pewno znajdziemy w Kauflandzie. Tak więc warto przejrzeć i tą ofertę, aby być rozeznanym, na czym warto zaoszczędzić. Oraz warto zasubskrybować nasz kanał Gazetki Sklepowe, aby zawsze być na bieżąco. Tak więc na koniec życzę udanych zakupów, miłego dnia oraz pozdrawiam wszystkich odwiedzających nasz kanał. Do usłyszenia.